Utrzymanie porządku w gospodarstwie rolnym jest niezwykle ważne. Nieprzestrzeganie zasad BHP generuje wiele zagrożeń. W ubiegłym roku rolnicy w województwie podlaskim zgłosili ponad 2000 wypadków. Prawie 1,5 tysiąca z tych zdarzeń zakończyło się wypłatą odszkodowania.
Były to wypadki, które skutkowały trwałym albo długotrwałym uszczerbkiem na zdrowiu. W przeliczeniu na 1000 ubezpieczonych u nas ponad 14 rolników otrzymało odszkodowanie. W Polsce niewiele ponad 11. A więc ten wskaźnik wypadkowości jest naprawdę wysoki. Nie oznacza to, że nasi rolnicy są mniej ostrożni, mniej dbają o bezpieczeństwo. O tym, że tak dużo na naszym terenie notujemy wypadków, decyduje przede wszystkim ten podstawowy kierunek produkcji rolniczej, a więc hodowla bydła mlecznego. Hodowla krów stwarza szczególnie dużo zagrożeń. Rolnik, który utrzymuje duże stado bydła, musi przede wszystkim zebrać ogromne ilości paszy objętościowej, zwieźć tą paszę do gospodarstwa, zadać tą paszę zwierzętom, stale pracuje przy zwierzętach, chociażby dojenie. Stąd tak dużo wypadków.
Aby ograniczyć ryzyko wypadkowe oraz poprawić ochronę zdrowia wśród rolników i członków ich rodzin, już od 11 lat Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego organizuje ogólnopolski konkurs Bezpieczne gospodarstwo rolne.
Ponad 80% wszystkich wypadków na wsi są to zdarzenia, do których dochodzi bezpośrednio w obejściu gospodarstwa rolnego, a więc na podwórzu, w budynkach inwentarskich, budynkach gospodarczych. Stąd tak ten konkurs ma olbrzymi wpływ na poprawę bezpieczeństwa pracy na wsi. Co oceniamy w tym konkursie? Przede wszystkim to, co decyduje o codziennym bezpieczeństwie rolnika i osób pracujących w gospodarstwie, a więc ład i porządek na podwórzu, w budynkach gospodarczych, stan techniczny tych budynków, schody, drabiny, instalacje elektryczne, warunki bytowania zwierząt, maszyny, urządzenia, w szczególności osłony części ruchomych, podpory, inne zabezpieczenia, pilarki tarczowe, pilarki łańcuchowe. Sprawdzamy również sposób przechowywania materiałów niebezpiecznych, ubrania robocze, ochrony osobiste, z jakich rolnicy na co dzień korzystają. I wiele, wiele takich oceniamy elementów, które mają wpływ na to, jak bezpiecznie pracuje się na co dzień w gospodarstwie rolnym.
W organizację wojewódzkiego etapu konkursu włączyli się również Okręgowy Inspektorat Pracy w Białymstoku, Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej, Podlaski Urząd Wojewódzki, Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, Podlaska Izba Rolnicza oraz Urząd Marszałkowski.
W zakładach pracy to są BHP-owcy, którzy dbają o to bezpieczeństwo i jakby narzucają taki reżim dbania o to bezpieczeństwo.
Natomiast w gospodarstwach rolnych, ja też pochodzę ze wsi i pamiętam, jak to było. Te konkursy mobilizują jakby, są takim BHP-owcem, który powoduje wzrost jakby bezpieczeństwa na wsi.
Po eliminacjach regionalnych oraz wizytacji 9 gospodarstw zakwalifikowanych do finałowej oceny na etapie wojewódzkim, komisja konkursowa uznała, że najbezpieczniejszym gospodarstwem rolnym w województwie podlaskim w roku 2013 jest gospodarstwo państwa Małgorzaty i Dariusza Zarębów z miejscowości Jastrząbka Młoda w gminie Śniadowo.
Zajmujemy się hodowlą bydła mlecznego, prowadzimy gospodarstwo rolne o powierzchni 130 hektary. Bydła wszystkiego mamy 250 sztuk, mlecznych 130 kilka sztuk. Nasze gospodarstwo wygląda estetycznie i zadbane, no, tak jak widać, ale no, trzeba o ten porządek cały czas na bieżąco dbać.
Warto dodać, że gospodarstwo państwa Zarębów już wcześniej zdobyło nagrody w Agrolidze i w Farmerze.
Gospodarstwo jest ładne, ale wymaga pracy codziennej, żeby to wyglądało jak ogród czy trawa. No po prostu trzeba codziennie, co dzień, co drugi dzień dbać o to. A jak wiadomo, no jak na wsi, dużo jest pracy przy tym, no ale efekty są wspaniałe.
Drugie miejsce w konkursie zajęli państwo Katarzyna i Sławomir Stasińscy z miejscowości Wysokie, gmina Wiżajny, a trzecie państwo Grażyna i Waldemar Bobinowie z miejscowości Oszkinie w gminie Puńsk. Wszyscy laureaci otrzymali atrakcyjne nagrody. Teraz państwo Zarębowie będą reprezentowali województwo podlaskie w eliminacjach centralnych. Nagrodą główną w konkursie jest ciągnik rolniczy ufundowany przez prezesa KRUS. Podlascy samorządowcy, przedstawiciele instytucji publicznych, organizacji pozarządowych i przedsiębiorcy dyskutowali podczas regionalnych konsultacji projektu umowy partnerstwa, dokumentu, który określi, jak i w co Polska, a także regiony będą inwestować fundusze europejskie w nowej perspektywie. Uczestnicy spotkania chcieli się dowiedzieć, w jaki sposób zostaną podzielone prawie 73 miliardy euro, które nasz kraj otrzymał z nowego unijnego budżetu, a także zabrać głos w dyskusji nad dokumentem.
Dokument opisuje całą strukturę wydatkowania środków w przyszłości. Mówi nam, jakie priorytety będziemy stosować w przyszłym okresie programowania. To jest, po pierwsze, będzie bardzo duży akcent na poprawę konkurencyjności przedsiębiorstw, gospodarki Polski, w szczególności poprzez prowadzenie projektów badawczych i rozwojowych, czyli wymyślanie, tworzenie nowych produktów, nowych procesów, zdobywanie nowe rynki przez nasze przedsiębiorstwa.
Inny obszar, który będzie bardzo, bardzo preferowany i zgodnie też z zaleceniami Komisji Europejskiej, to chociażby energetyka i efektywność energetyczna. Europa stawia generalnie na efektywność energetyczną, czyli na zmniejszenie zużycia energii, co oczywiście jest dla nas wszystkich niezwykle cenne, ponieważ chcemy płacić niższe rachunki za energię, za ciepło. Z drugiej strony Komisja Europejska bardzo mocno akcentuje potrzebę, konieczność zwiększenia udziału energii odnawialnej w strukturze produkowanej energii. I tutaj oczywiście Komisja Europejska chce przeznaczyć na to bardzo dużo środków i w związku z tym rząd zapisał, nasz rząd również zapisał w tejże umowie partnerstwa potrzebę wydatkowania olbrzymich kwot na ten obszar, co jest dla nas, dla mieszkańców, przedsiębiorców województwa podlaskiego sygnałem, iż trzeba przygotować tego typu projekty. Trzeba już teraz się przygotowywać do tego, żeby wykorzystać właściwie te środki i podnosić swoją konkurencyjność, podnosić jakość naszego życia.
Ponad 240 oddziałów przedszkolnych z 65 gmin województwa podlaskiego może otrzymać wsparcie unijne na poprawę warunków dla potrzeb najmłodszych dzieci. Jest to możliwe dzięki dodatkowym 21 milionom złotych przyznanym przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego.
Do tej pory województwo podlaskie na przedszkola miało 54 miliony złotych. Te wszystkie pieniądze już są zakontraktowane. Były one głównie przeznaczone na nowe miejsca w przedszkolach, czyli na powstawanie nowych przedszkoli albo na to, aby w istniejących przedszkolach można było przyjąć więcej dzieci. Te pieniądze już się skończyły i teraz otrzymaliśmy dodatkowe środki. One pochodzą z komponentu centralnego Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Ministerstwo Rozwoju Regionalnego przyznało właśnie regionom na przystosowanie oddziałów przedszkolnych przy szkołach do przyjęcia dzieci młodszych, czyli tych 3-4-letnich, bo do tej pory, jak wiemy, głównie w szkołach uczą się, tak, uczęszczają do tych oddziałów 5- i 6-latki.
Nowe wsparcie wdrażane jest w ramach działania 911 POKL w tzw. trybie systemowym, co oznacza, że wniosek o dofinansowanie może złożyć każda gmina. Listę tych gmin wskazało Ministerstwo Rozwoju Regionalnego.
Ministerstwo Edukacji Narodowej przygotowuje projekt upowszechniający edukację przedszkolną w polskich gminach, który zobowiązuje te gminy od 1 września 2015 roku do obowiązkowego upowszechnienia edukacji przedszkolnej dla Czterolatków, a 2 lata później również projekt, który obejmuje obowiązkową edukację przedszkolną trzylatków. W związku z tym należy przygotować już tak polskie gminy do tego, aby one się muszą same oczywiście przygotować, my możemy je wspierać, tak aby właśnie ten proces upowszechniania w tych najbliższych latach do końca nastąpił i żeby nie obejmował tylko dzieci 5- czy 6-letnie, ale też 4- i 3-letnie.
Na jeden oddział przedszkolny przeznaczonych jest 87 270 zł. W niektórych gminach jest więcej niż jeden taki oddział. Wskazane gminy nie muszą mieć własnego wkładu, warunki są właściwie dwa. Gmina jest zobowiązana prowadzić te oddziały przez co najmniej 2 lata. Ściśle określone są też cele, na jakie można wydać przeznaczone środki. Finansowane będą koszty modernizacji i wyposażenia oddziałów przedszkolnych przy szkołach.
Można będzie sfinansować organizację placu zabaw, to jest zakupić poszczególne elementy placu zabaw, położyć bezpieczną nawierzchnię, ogrodzić plac zabaw. Za te pieniądze można będzie też dostosować toalety do potrzeb młodszych dzieci, jako że to wsparcie kierowane jest przede wszystkim na potrzeby dzieci młodszych, 3-4-letnich. Oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych będą mogły zmodernizować swoje wyposażenie, zakupić nowe wyposażenie czy unowocześnić swoje wyposażenie. Chodzi o różne rodzaje pomieszczeń. Wyposażyć będzie można nie tylko sale dla dzieci, ale również pomieszczenia gospodarcze, takie jak kuchnia, szatnia.
Wnioski można składać od 26 sierpnia do końca września bieżącego roku w Departamencie FS przy ulicy Poleskiej. Urząd Marszałkowski jako instytucja pośrednicząca POKL jest zobowiązany umożliwić poprawianie wniosku tak długo, aż będzie możliwe zawarcie umowy o dofinansowanie.